Bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być.
Co słychać TV?
Nauka nie daje odpowiedzi na prawie żadne pytania. Nauka tylko zbliża nas rozmaitymi swoimi konstrukcjami hipotetycznymi do obrazu rzeczywistości w takiej mierze, w jakiej do tego zdolne są umysły społecznie pracujących uczonych. Nic więcej nie można powiedzieć. To znaczy, jeżeli pojawiają się jakieś nowe zjawiska, na przykład meteoryt zawierający rzekomo jakieś resztki życia marsjańskiego, od razu są kontrowersje. Jedni mówią, że to jest dowód na życie pozaziemskie, a inni mówią, że to nie jest dowód i ta walka będzie długo trwała.
Stanisław Lem, Bajki robotów. Jak Erk samozbudnik bladawca pokonał. Patrzący oniemieli ze zgrozy, kiedy odczytali napis na klatce, wyjawił bowiem, że mają przed sobą antroposa homosa, bladawca żywego. Pospólstwo jęło go drażnić, a wtedy homos wstał, zaczerpnął czegoś z baryłki, na której był siedział i chlustać się na gawędź zabójczą wodą. Jedni uciekali, drudzy chwytali kamienie, by ohydę porazić, ale straż zaraz obecnych rozpędziła. O wypadkach tych dowiedziała się córka królewska, Elektrina. Odziedziczyła widać ciekawość po ojcu. Nie bała się bowiem zbliżać do klatki, w której stwór pędził czas na drapaniu się lub wchłanianiu takiej ilości wody i popsutego oleju, jakaby 100 poddanych królewskich na miejscu uśmierciła. Homos nauczył się rychło rozumnej mowy i ważył się nawet zagadywać Elektrinę. Spytała go raz królewna, co też takiego białego świeci mu w gębie? Nazywam to zębami, rzekł. Podaj mi choć jeden ząb przez kratę, poprosiła królewna. A co mi za to dasz? Spytał. Dam ci mój złoty kluczyk, ale tylko na chwilę. A co to za kluczyk? Mój osobisty, którym się co wieczór rozum nakręca. Przecież i ty musisz go mieć. Mój kluczyk jest inny od twego, odparł wymijająco. A gdzie go masz? Tu, na piersi, pod złotą klapką. Daj mi go, a dasz mi ząb? Dam.
Królewna odkręciła złotą śrubkę, otwarła klapkę, wyjęła złoty kluczyk i podała przez kratę. Bladawiec chwycił go chciwie i rechocząc uciekł w głąb klatki. Królewna prosiła go i błagała, by kluczyk oddał, lecz na próżno, bojąc się zdradzić komukolwiek, co uczyniła Elektrina, z ciężkim sercem wróciła na pokoje pałacowe. Postąpiła nierozumnie, ale była jeszcze prawie dzieckiem. Czytała Małgorzata Sokołowska z klasy trzeciej A ze szkoły w Cegłowie.
Karolina Wiak, Szkoła Podstawowa imienia Jana Pawła II w Mistowie. Stanisław Lem, Wielkie Lanie. Z ciemnego wnętrza wyszedł trul. Klapaucjusz wstał, obszedł go, przyjrzał mu się z bliska, obmacał go dokładnie i ostukał. Ale nie było żadnej wątpliwości. Miał przed sobą trulla, jak dwie krople wody podobnego do oryginału. Trul, który wyszedł z brzucha maszyny, mrużył oczy od światła, ale poza tym zachowywał się całkiem zwyczajnie. Jak się masz, trulu? Powiedział Klapaucjusz. Jak się masz, Klapaucjuszu? Ale skąd ja się tu właściwie wziąłem? Odparł wyraźnie zdziwiony trul. A tak, ot po prostu zaszedłeś. Dawno cię nie widziałem. Jak ci się u mnie podoba? Owszem, owszem. Co to masz tam pod tą płachtą? Nic takiego. Może siądziesz? Kiedy zdaje mi się, że już późno, ciemno na dworze, chyba pójdę do domu. Nie tak prędko, nie tak zaraz, zaprotestował Klapaucjusz. Chodź najpierw do piwnicy. Zobaczysz, jakie to będzie interesujące. A cóż masz takiego w piwnicy? Jeszcze nie mam, ale będę zaraz miał. Chodź, chodź! I poklepując go, sprowadził Klapaucjusz trulla do piwnicy. Tam zaś podstawił mu nogę, a gdy ów upadł, związał go, a potem grubym drągiem zaczął go tłuc na kwaśne jabłko. Trul wrzeszczał w niebogłosy, wzywał pomocy, na przemian klął i prosił zmiłowania. Lecz nic to nie pomagało. Noc była ciemna i pusta, a Klapaucjusz walił go dalej, aż huczało. Oj, au, dlaczego mnie tak bijesz? Wołał trul, uchylając się przed razami. <clears throat> Bo mi to sprawia przyjemność, wyjaśnił Klapaucjusz i zamachnął się. Tego się jeszcze nie spróbował, mój trulu. I uderzył go w głowę, aż zadzwoniła jak beczka.
Puść mnie natychmiast, bo pójdę do króla i powiem, co ze mną robiłeś, a wtrąci cię do lochu, krzyczał Trul. Nic mi nie zrobi. A wiesz czemu? Spytał Klapaucjusz i usiadł na ławce. Nie wiem, rzekł Trul, rad, że nastąpiła przerwa w biciu. Bo ty nie jesteś prawdziwym trulem. On jest u siebie, zbudował maszynę do spełniania życzeń i przysłał mi ją w darze. A ja, żeby ją wypróbować, kazałem jej sporządzić ciebie. Teraz odkręcę ci głowę, postawię pod moim łóżkiem i będę jej używał jako pachołka do ściągania butów.
Przyjacielu, nie ma co, trzeba spojrzeć prawdzie w oczy. Sporządziłeś inną maszynę niż chciałeś. Wszelako każde zjawisko ujemne ma też swoje strony dodatnie. Ta maszyna na przykład też. Ciekawym jakie? Odparł Trul i kopnął fundament, na którym siedział. Przestań, powiedziała maszyna. Ot widzisz, jest wrażliwa. Więc co chciałem powiedzieć? Jest to, nie ulega wątpliwości, maszyna głupia. I to nie taką sobie zwykłą, przeciętną głupotą bynajmniej. Jest to, o ile się orientuję, a jestem, jak wiesz, znakomitym specjalistą, jest to najgłupsza maszyna rozumna na całym świecie. A to już nie byle co. Zbudować ją umyślnie nie byłoby łatwe. Wprost przeciwnie. Sądzę, że to by się nikomu nie udało. Nie tylko głupia jest bowiem, ale i uparta jak kloc, czyli ma charakter. Zresztą właściwy idiotom, bo oni są zwykle szalenie uparci. Po diabła mi taka maszyna! Rzekł Trul i kopnął ją drugi raz. Ostrzegam cię poważnie. Przestań! Rzekła maszyna. Proszę, już masz poważne ostrzeżenie, skomentował oschle Klapaucjusz. Widzisz, jest nie tylko wrażliwa i tępa, i uparta, ale także obraźliwa. A z taką ilością cech można już dopiąć niejednego. Ho, ho, ja ci to mówię. No dobrze, ale co właściwie mam z nią począć? Spytał Trul. Ba, w tej chwili trudno mi odpowiedzieć. Mógłbyś na przykład zrobić wystawę ze wstępem, z biletami, aby każdy, kto zechce, mógł zobaczyć najgłupszą maszynę rozumną na świecie. Ile ona ma? 8 pięter?
Proszę cię, ależ tak wielkiego idioty nikt dotąd nie widział. Ta wystawa zwróci ci nie tylko poniesione koszty, ale daj mi spokój, nie będę robił żadnej wystawy. Odparł Trurl, wstał i że nie mógł się powstrzymać, kopnął maszynę jeszcze raz. Udzielam ci trzeciego poważnego ostrzeżenia, rzekła maszyna. Bo co? Krzyknął rozjuszony jej majestatycznością Trurl. Jesteś, jesteś... Tu nie znalazł słów, więc kopnął ją kilka razy, wrzeszcząc. Nadajesz się tylko do kopania, wiesz? Obraziłeś mnie po raz czwarty, piąty, szósty i ósmy, rzekła maszyna. Dlatego więcej nie będę liczyła. Odmawiam odpowiedzi na dalsze pytania dotyczące zadań z zakresu matematyki. Ona odmawia? Patrzcie ją! Żołądkował się dotknięty do żywego Trurl. Po szóstce wypada jej 8. Uważasz, Klapaucjuszu? Nie 7, lecz 8. I ona ma czelność odmawiać takiego wykonywania zadań matematycznych. A masz, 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 może jeszcze?
Nikodem Szwed. Stanisław Lem, Teoremat Wilka. Wie pan, chciałbym skończyć tamtą książkę, geologię. Pierwszy raz skłamał. Chciał być sam. Nie wiedział wcale, dokąd idzie. W pewnej chwili potknął się o zasypany stopień kamiennych schodów. Było mu bardzo zimno. Machinalnie wszedł po stopniach. Na podejście mniej było śniegu. Namacał obite gwoździami odrzwia. Poddały się. Z mroku granatowego wszedł w mrok żółtawy z przymieszką czerwieni. Pchnął drugie drzwi o szkłach drobnych, ujętych w ołowianą ramę, jak pszczeli plaster. W głębi ziała nawa kościoła. Dwa szeregi kolumn pod niewidzialnym sklepieniem. Wokół ołtarza migotały sinawymi płomykami świece. Wyżej bielały w niespokojnym świetle ogromne stopy ludzkie, przybite gwoździem do pionowej belki. Szeregi ław były puste. Biegające łaty światła odmywały z ciemności złociste aureole postaci świętych i aniołów. Wilk usiadł w ostatniej ławce. Opuściwszy głowę na piersi, trwał nieruchomo.
Cisza zamknięta była w kościele jak we wnętrzu kamiennego pęcherza, o który ocierał się wicher. Odczuwał wielkie zmęczenie. Mięśnie karku kłuły go, ramiona ciążyły, a podnosząc oczy dostrzegł drobne drżenie palców ręki, która zwisała biernie z pulpitu. Nawet się temu nie zdziwił. Tak było mu wszystko jedno. Zapatrzył się w trzepocący płomyk świecy. Oddech prawie nie poruszał jego piersią. Trwał w zupełnym bezładzie, w kojącej pustce. Zatraciwszy poczucie czasu, nie pamiętał nawet, gdzie jest. I wtedy jak przenikający sztych trafiło go zdanie. Należy wyjść z iloczynu tensorialnego modułów, podstawiając za monoidy struktury grupowe. Porwała go szalona, oślepiająca radość. Miał ochotę krzyczeć, czuł szczęście zalewające go każdym uderzeniem serca. W głowie potężniał coraz jaśniejszy ogień, na którym czarnymi głoskami stawały już wysnuwające się szeregi równań. Ależ naturalnie! To było tak oczywiste, tak konieczne! A on błądził przez cały czas jak głupiec, mijając najzwyklejsze w świecie rozwiązanie. Gdy wstał, zatoczył się jak pijany. Rząd ruchliwych płomyczków w głębi nawy przypomniał mu, gdzie się znajduje. Przeląkł się o teczkę, bo o niej zapomniał. Stała na kamiennych płytach. Podniósł ją. Zaniosę i pójdę do siebie, pomyślał. Jeszcze tej nocy będę miał wszystko. Wbiegł do bramy, po omacku przesadził 4 schodki i przez otwarte drzwi wszedł do czarnego jak smoła przedpokoju. Co się tak długo grze? Usłyszał, że drzwi trzasnęły. W oczy uderzył go blask wielkiej latarki. Dwóch ludzi skoczyło nań z boków. Stęknął pod ciosem w kark.
Ja uważam, że w ogóle jest tak, wiedza i wiara stanowią jak gdyby dwa skrajne bieguny pewnego spektrum, pewnego widma stanów i one są zawsze jakoś pomieszane. To znaczy, z jednej strony mamy czystą wiarę, no to jest wiara świętych, prawda, którzy nie potrzebują żadnych, że tak powiem, pomocy szkolnych do tego, żeby uwierzyć. A z drugiej strony mamy czystą wiedzę. Jak zegarmistrz naprawia zegarek, no to on się opiera wyłącznie na swojej wiedzy dotyczącej mechanizmu werków zegarowych. Ale większość czynów ludzkich, działalności ludzkiej odbywa się na terenie, w którym wiedza z wiarą jest przemieszana i bardzo często w sposób bardzo trudny do rozdzielenia. To jest niesłychanie trudne właściwie, może i nawet niemożliwe. To jest taka mieszanka.
Bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być.
Co słychać TV.